Dzień dobry, Jacek Sokal, Janusz Sadza, witamy Was serdecznie. Kontynuujemy temat, czy cuda są możliwe, a no, sam tego chciałeś.
O Jezu.
A dziś porozmawiamy o ekstremum, powiedziałbym, czyli cudownym zmartwychwstaniu. A to za przykładem Jezusa, który wskrzesił Łazarza. Znamy taką historię.
No tak, znam.
Powiedz mi, Jacek, czy pomijając nadbudowę jakby mitologiczną i te wszystkie dodatki, które dołożono przez te tysiące lat, do tego 2000 lat, czy w ogóle jest możliwe coś takiego jak przywrócenie kogoś do życia? Czyli jakby no, największy z cudów, prawda?
Stawiasz mnie w dość kłopotliwej sytuacji, bo powiedziałem w poprzednim odcinku, że ja nie byłem świadkiem takich zajść. Nie wiem. Teoretycznie właściwie wszystko jest możliwe w świecie holograficznym. I przy założeniu takim, że żyjemy rzeczywiście w hologramie lub inni nazywają to snem, że my się budzimy dopiero po śmierci i tak dalej, to właściwie wszystko jest możliwe, co potrafi wykreować nasza wyobraźnia.
Mhm.
Więc tak, teoretycznie tak, ale z praktyki nie mam możliwości potwierdzić tego. Poza tym, tak jak już wspomniałeś, no, opowieść o Jezusie, który przywraca do życia Łazarza, podlegała procesom mitologizacji.
Mhm.
Sobór Nicejski odbył się w IV wieku, na początku, w pierwszej ćwiartce
Tak.
IV wieku, więc tam wybór pism, no nikt nie mógł potwierdzić z biskupów, że to akurat Jan, bo akurat Jan chyba najlepiej opisuje te wszystkie procesy, które przechodziły u Jezusa tego uzdrawiania. Był bardzo dokładny, tak? Ale czy to był akurat Jan? Czy to był któryś z uczniów?
Mhm.
Wiemy, że wszystkie były spisane w Grece i wiemy też, że uczniowie Jezusa niespecjalnie byli wykształceni, żeby pisać Greką.
Tak.
Jeżeli już, to w aramejskim, ale też nie. Więc tutaj mamy kłopot z rozstrzygnięciem, kto opisał
Bo pism zachowanych pism z roku 33 na przykład nie mamy fizycznie.
o Jezusie.
O Jezusie, tak.
Nikt tego nie stwierdził z całą pewnością, że to był rok 30 czy 33. A jeżeli jest takie pismo i ktoś o tym wie, to jest ono głęboko zamknięte w podziemiach watykańskich i na tą chwilę nie chcą nam takich rzeczy udostępnić. Ba, nawet będą obalać taką tezę, którą przed chwilą powiedziałem, że w ogóle takie coś istnieje.
Mhm. Zadziwiające, nie sądzisz? Jeśli są Rozmawialiśmy o zapiskach sumeryjskich, prawda?
Mhm.
Przecież one datowane są na kilka tysięcy lat wstecz.
Tak.
I mamy do czynienia z możliwością przeczytania, spróbowania zrozumienia <clears throat> tego, co tam zostało zapisane. A dlaczego ciągle jest biała plama z tego okresu, czyli 30, 40 rok powiedzmy naszej ery.
Dlatego, że historia Sumeru spisana na tych tabliczkach nie broni żadnego dogmatu. Natomiast Kościół opiera się na dogmacie, którego musi bardzo pilnować, bo gdyby okazało się, że na przykład Jezus nie umarł na krzyżu, albo że nie zmartwychwstał, albo że miał dublera, który poddał się tej śmierci krzyżowej, czy w każdym razie męczeństwie. A jest bardzo dużo niejasności związanych ze śmiercią i zmartwychwstaniem, no to upadłby podstawowy dogmat kościelny Kościoła chrześcijańskiego, no i byłaby klapa.
No tak.
To by się wszystko porozpadało. Więc oni nie mogą sobie pozwolić tak po prostu, że Janusz Sadza czy Jacek Sokal przyjdzie. Dzień dobry, ja bym chciał przeczytać to pismo z 33 roku, bo tam setnik rzymski, ten co to trzymał tą włócznię, on tam napisał: trzymałem włócznię w lewej ręce, bo jestem mańkutem i uderzyłem Jezusa między żebro to a to.
Tak.
Tak? A i wypłynęła woda i krew i to poświadczam i Ave Cezar w ogóle, tak?
No tak, jasna sprawa,
No i nie da rady tego tak zrobić.
czyli sejf duży <clears throat> i trzymamy tajemnicę, ale na razie.
Na razie.
Ale załóżmy, że te podania, o których możemy przeczytać w Ewangelii, są jak najbardziej prawdziwe. Czyli Jezus dokonał ekstremalnego cudu, czyli zmartwychwstania Łazarza. Jak myślisz, dlaczego on to zrobił? Czy chciał pokazać swoją siłę, czy
Tak twierdzi. Jeżeli
to czemu nie robił tego częściej?
musimy zrobić założenie. Omijamy proces mitologizacji i zakładamy, że jest to sprawozdanie, tak? Czyli reportaż.
Okej, tak.
Tak? Był Jan i był reporterem i zaprawdę powiadam ci, ja nawet ten tekst przygotowałem, bo ja się spodziewałem po wczorajszym założeniu. Wiedziałem, w którym kierunku to pójdzie.
Mhm.
Jezus w tym tekście mówi wyraźnie, że cieszy się, że nie był w czasie śmierci Łazarza, a odległość była może niedaleka, ale pamiętajmy, że tutaj on musiał dojść parę stadiów. Stadia to były takie jednostki miar wielkości stadionów, jak sama nazwa wskazuje. Więc musiał przejść pewną odległość. Był w pewnej odległości, dostał wiadomość, że Łazarz, czyli brat Marii i i Marty choruje i że umarł. No więc on twierdzi, że umarł i dobrze, że go tam nie było, ponieważ to stwarza mu okazję. Tłumaczę nie bezpośrednio, tekst nie cytuję, tylko tłumaczę na nasze, tak?
Mhm.
Że stwarza mu to okazję, aby pokazać swoim uczniom, czy też obserwującym, bo tam większe grono było z tego, co przekazuje nam Jan, że to stwarza mu okazję do wzmocnienia ich wiary, żeby zobaczyli, że rzeczywiście ta moc istnieje.
Mhm.
Więc można by było podejrzewać, że to jest taki rodzaj pokazówki trochę, tak?
No ale trochę sobie strzelił w stopę, nie sądzisz tym?
Uzasadnij.
No, chociażby przykład, dobrym przykładem jest Tomasz, który mówi się niewierny Tomasz, tak?
O tym, Tomaszu, mówisz, co to se chciał powkładać paluszki, to taki pierwszy chirurg chyba może był, <laughs> w te rany chciał włożyć palce.
Tak. W każdym razie no, bardziej był doceniany efekt wiary, dla samej wiary, prawda, niż właśnie ta pokazówka, czyli Jezus trochę tutaj jakby sobie zaprzeczył, zwątpił w siłę wiary tych ludzi, że musiał pokazówkę zrobić?
Jezus wielokrotnie w tych pismach ewangelicznych uprzedza tych swoich słuchaczy o tym, że ta wiara ich jest za mała.
Mhm.
Karci ich nawet dość ostro. Przypowieść o ziarnku gorczycy i o przenoszonych górach o tym świadczy chociażby, tak? On mówi im, jak małą wiarę posiadają i przyrównuje wiarę wielkości ziarnka gorczycy i że jeżeli oni by ją mieli, to mogliby powiedzieć: góro, przesuń się, a ona by się wzięła i przesunęła, tak?
Przesunęła, tak.
Co w wojskowości w tej chwili nie jest jakby specjalnie <laughs> trudnym zagadnieniem.
Nie, niemożliwe.
<laughs> Niemniej jednak cały czas krytykuje, tak? Czyli on jest w pewnym sensie zdenerwowany. Ja czytając, bo ja okazuję się jako niewierzący, czytam Biblię chrześcijańską.
No, robisz to zdecydowanie częściej, podejrzewam, niż ci, którzy chodzą do kościoła. I...
Ja w ogóle polecam, bo to jest skarbnica wiedzy.
No, tak.
Wiem, że po jednej serii naszych programów tak troszeczkę sceptycznie podchodziłeś do moich wypowiedzi na temat Kościoła chrześcijańskiego. Ja się nie czepiam Kościoła chrześcijańskiego dlatego, żeby się czepiać, bo on mi jakąś krzywdę zrobił, tylko dlatego, że chrześcijanie nie uczestniczą w tym życiu, które proponował Jezus. A to był człowiek, czy też, jak oni twierdzą, Bóg, nie sprzeczam się, może być, tak?
Mhm. Tak, tak, tak.
Ja niektórym kobietom mówiłem też, że są boskie, więc Jest okej, tak? To jest kwestia punktu widzenia. Mamy ślady historyczne, że taki człowiek był. No, mamy więcej śladów historycznych. Było paru Jezusów w tamtym okresie, którzy też przedstawiali się jako mistrzowie, rabini. Właściwie oni nie przedstawiali się jako mistrzowie, jako mesjasze, tylko jako nauczyciele. I tu jest kolejne rozróżnienie. Kościół narzuca pewien tryb postrzegania Jezusa w kategorii i człowieczeństwa, i boskości, i mesjanizmu, i jednocześnie jakiegoś nauczyciela. Natomiast fakty, które przedstawia Ewangelia, są troszeczkę inne. Na pewno był człowiekiem i na pewno był nauczycielem, no bo nauczał.
No ale na pewno też świat czekał na niego.
Świat?
Bo to jest to dogmat, prawda?
Chcesz Palestynę ówczesną porównać do świata.
Czyli...
Być może dla nich był to cały świat, natomiast to jest niewielki wycinek ziemi, na którym mieszkało niezbyt liczne towarzystwo, tak?
Mhm.
Oni czekali na wyzwolenie przede wszystkim od Cesarstwa Rzymskiego, bo byli uciskani. I dla nich było niedogodne i przede wszystkim przeczyło ich wyznaniu płacenie podatków komu innemu.
Mhm.
No jak to Żydzi przyzwyczajeni do pieniędzy, więc ciężko im było z tego portfela, z tej sakwy wytrząsnąć coś.
Zrezygnować.
Natomiast ja proponuję troszeczkę obedrzeć tą mitologię i popatrzeć na tego człowieka jako wielkiego nauczyciela z ogromną wiedzą, który jeśli już omijamy mitologię i wchodzimy tutaj w tą opowieść o Łazarzu, no to też musimy pójść konsekwentnie i obedrzeć to z boskości. No i co?
No, czyli człowiek, czy człowiek mógł to zrobić, krótko mówiąc, jeśli nie miał cech boskich?
Każdy człowiek ma cechy boskie. Nie jesteśmy w stanie istnieć bez pierwotnej myśli, którą chętnie...
Dobrze, więc pójdę dalej. Jeśli nie był Bogiem, <laughs> samym Bogiem, strukturą boską. <laughs> Czy on mógł to zrobić? Będąc człowiekiem z krwi i kości.
Jeżeli, tak jak wspominasz o kościach, to w jednym z <laughs> programów wspomnieliśmy o tancerce, która przyjechała, to była, przepraszam, to był tancerz z Brazylii i Włoszka, która była aktorką i oni mieli tutaj wypadek w Polsce i byli połamani, wspominaliśmy o tym przypadku i w 15 minut poskładali sobie kości, tak? I ja to widziałem na własne oczy. Te kości się zrosły i 12 godzin później fikali koziołki na scenie. W związku z tym, jeśli tak, to Czy człowiek to może? Oni nie byli szamanami. To byli zwykli ludzie. Aktorka i reżyserka jednocześnie premierowej wtedy sztuki, no i tancerz.
Mhm.
To nie był Jezus i Maria Magdalena czy ktokolwiek inny, tylko zwykli ludzie. Dlaczego w związku z tym zwykli ludzie nie byliby zdolni do tego samego, do takich samych cudów? Ja nie widzę tutaj rozróżnienia.
Mhm.
To jest tak samo jak przychodzą do mnie ludzie, żeby wyleczyć im psa czy kota i zadają mi pytanie, czy ja takie coś robię. No, ale to jest też żywy organizm.
Oczywiście.
Jeżeli leczymy żywy organizm, on ma dwie nerki, wątrobę, jelita, przełyk, to wszystko jest ten sam organizm. Dlaczego miałyby dla niego inne warunki być przyjęte, czy inne prawa fizyczne? To wszystko jest to samo, to się niczym nie różni. My jesteśmy troszeczkę zadufani w sobie jako ludzie i najwyraźniej wskazówką z Księgi Rodzaju nadal posługujemy się i to w dodatku nieświadomie, co jest niestety mało chwalebne, że wszystko, co jest na ziemi, zostało stworzone, żeby służyć człowiekowi.
Mhm.
No,
Wątpliwa.
jakbyś to nazwał po prostu.
No brak pokory całkowity.
No brak pokory. No. Podczas kiedy my jesteśmy organizmami tej planety, która
Malutką częścią trybikiem.
jak sobie w ogóle wyobrazimy warstwę życia na naszej planecie, to to jest, gdybyśmy chcieli na przykład wyobrazić sobie naszą planetę jak piłkę do koszykówki, to warstwa, w której odbywa się życie, jest ledwie grubości lakieru na tej piłce.
Mhm.
A my uważamy, że cała reszta tej Ziemi, tej planety nie uczestniczy w tym. Przyroda nie stwarza rzeczy niepotrzebnych. A nawet jeżeli zdarzają się tego rodzaju błędy, to są bardzo szybko eliminowane z przyrody. Na tym polega między innymi ewolucja, chociaż jak wiesz, darwinistą nie jestem.
Ja też nie.
Jakoś mi ciężko.
Ciężko jest być darwinistą.
Ciężko jest, ciężko. Może dlatego umarł. <laughs>
<laughs>
Bo mu ciężko było. Ale powracając do tego Łazarza. Tak czy siak, wygląda na to, że Jezus chciał poprzez ten akt wzmocnić wiarę tych obserwujących, zwłaszcza że była to jedna z ostatnich akcji przed jego ukrzyżowaniem.
Tak jest.
W związku z tym to był taki rzut na taśmę. Tyle i można by było na nasze przetłumaczyć. Tyle z wami łaziłem. Kładłem wam do łba te wiadomości, niczego żeście nie zrobili, żadnego postępu. No to zrobię coś spektakularnego, żebyście mnie zapamiętali, bo czas mój się zbliża. Tak?
Mhm.
O tym, że czas się jego zbliża i o tym, że Jezus miał tego świadomość, Możemy przeczytać w pismach apokryficznych. Ewangelia średnio przekazuje nam te wieści, chociaż tam powiedzmy w ogrodzie oliwnym jego modlitwy, to pocenie się krwią, prawda, zabierz ode mnie ten kielich, powiada do swojego Stwórcy.
Tak.
Wskazuje na to, że on był świadomy tego, ma wątpliwość w każdym razie, bije się z myślami, tak, prosi o zabranie tego kielicha, ale jednocześnie wykazuje pokorę, ale jeśli to konieczne, no to spoko, to wypije ten kielich.
Co więcej, mówi, nie chcę tego. Tak. Odrzuca taką myśl, że poświęci. Mhm.
Więc tutaj są bardzo duże wątpliwości, strach prawdopodobnie przed bólem, no bo każdy przecież tego bólu nie chce, więc to jakby uczłowiecza w ogóle tego Jezusa, prawda?
Zdecydowanie.
Widać w nim tego człowieka, to wahanie, ta wątpliwość. No więc jeżeli zadajesz pytania, czy człowiek, czy trzeba być Jezusem i Bogiem, żeby dokonać takiego uzdrowienia, czy też przywrócenia do życia, no to jak on się pokazuje jako człowiek. I ja podaję ci przykłady, że ludzie to zrobili, poskładali sobie te kości, no to znaczy, że człowiek to zrobił. Poza tym mieliśmy już spór przed kamerą na temat personifikacji Boga. To bardzo duże uproszczenie, które przy tym zastosowaniu oczywiście ma pewien sens, bo my zwykliśmy się zwracać do kogoś. W związku z tym siłą rzeczy będziemy chcieli personifikować osobę Boga.
No tak jest łatwiej też.
Tak, ale to musimy zaznaczyć, że to jest bardzo duże uproszczenie, że to jest modelowanie pewnego rodzaju.
Po prostu.
W związku z tym Bóg, jeżeli pojmujemy Go jako wszechmocnego, wszechobecnego, no to jak On ma się zredukować do jednej osoby i sobie łazić po Palestynie, czy za Jordanii, czy gdziekolwiek?
W każdym razie w człowieku tkwi nieprawdopodobna siła.
Tak sądzę.
Sami potrafimy, słuchajcie, zdziałać cuda, wyleczyć się, wyleczyć kogoś, zwierzątko, jak się okazuje, swoje ulubione, ponaprawiać rzeczy w naszym otoczeniu.
A wiesz co, ja miałem taki przypadek. Jeżeli naciągniemy jeszcze widzów na parę minut cierpliwości. Pierwszym moim pacjentem był ptak. On se leciał i nie zauważył mojego domu i uderzył w to. Uderzył
<clears throat> Szybkie.
w szybkie. I narobił tyle huku, że ja sądziłem, że coś się wydarzyło naprawdę poważnego. Wchodząc na górę, patrzę na dach, leży ptak.
Jak w kreskówce po prostu. Skrzydła rozłożone, odbicie na szybie. Wziąłem go do rąk. Nie jestem weterynarzem, ani felczerem, ani też lekarzem, w związku z tym nie potrafię stwierdzić, aby na pewno on zginął. Tak? Świadectwa zgonu mu nie wystawiłem, ale bardzo chciałem, bo w ogóle piękny był. Naprawdę piękny, kolorowy ptaszek, wielkości takiej, że zmieścił mi się w obu dłoniach i ja go w tych dłoniach
Nakryłeś go.
nakryłem go. Tak. I bardzo chciałem, ja w ogóle nie wiedziałem, że takie zdolności człowiek ma, ale ja naprawdę bardzo chciałem, żeby on ożył. I on w pewnym momencie, po paru minutach, zaczął się ruszać, tak? Zacząłem czuć, że on zaczyna się ruszać. Postawiłem go na parapecie, otrzepał się też jak w kreskówce i też paręnaście minut ze mną przebywał. Stał na parapecie, tak patrzył, wiesz, tak jak kura, nie? Jednym okiem, bo oni tak mają oczy zrobione. Zagadałem do niego, w końcu poprosiłem go, żeby odleciał i on odleciał. Ale czy to było akurat uzdrowienie <laughs> typu Betania 2000 lat temu, niecałe, to nie. Nie potrafię dać takiej gwarancji, że takie coś wydarzyło się.
Powiem Państwu tak. Nie spodziewałem się, że tak mocnym akcentem zakończymy ten odcinek. <laughs> Jacek Sokal, Janusz Sadza. Dziękuję bardzo za dzisiejszy dzień, za spotkanie.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
No cześć.